Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszych małpek. Ja jestem Safemod, ale dzisiaj to nie szóstka, to piątka, ale tym razem zmodowana. Jest to modyfikacja i w wersji jedenastej. Już wszelkie linki będziecie mieli oczywiście w opisie. Ona jest pobierana z Discorda twórców właśnie tej oto modyfikacji. Ale dobra, czemu dzisiaj gramy tutaj? Bo chciałem wykonać solo monkey przy użyciu jednostki, którą dobrze znacie z Bloons Tower Defense Battle. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi w tym trybie. I zagramy sobie na mapce, nie wiem właśnie <laughs> jeszcze na której, może na Factory. To jest mapka właśnie z Bloons Tower Defense, tego podstawowego. Chyba że znajdziemy coś z Bloons Tower Defense Battle. Tu mamy standardowe piątkę, stand-, standardową piątkę. Teraz wam mówię jedno. Gra jest o wiele, wiele cięższa. Mm, są nowe jednostki, więc to jest bardzo, bardzo fajne. City. Tu mamy City akurat już tutaj jakieś mapki. I szósteczki kubizm. No dobra, lecimy na kubizmie oczywiście. Na Impoppable. I bez fast tracka. Dlaczego? Głównie z tego powodu, żeby nie mieć tego takiego, o co chodzi, czemu tu jest tyle kasy. <laughs> Głównie z tego powodu. No i dobra, już od razu widzicie, hej, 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 hej. To jest standardowa mapa, prawda? No nie, to wszystko jest zmody-, zmodyfikowane. Co jest tutaj innego? Mamy tutaj Spike of Pool, całkowicie nowa jednostka, której normalnie nie było. I w piątce Dart <clears throat> Monkey nie ma Juggernauta, a dostał kusznika. Dobre, prawda? Mamy nowe jednostki. Jest to właśnie Cobra. Jest to nasz misiu z ulem. Tak samo osobno stawiamy naszą piramidę. To są osobne jednostki, prawda? No i możemy stawiać te wszystkie rzeczy, rzeczy, które znacie dobrze z Bloons Tower Defense Battle. I tak samo jeszcze niektóre jednostki dostały swoje piąte, szóste tiery, więc naprawdę wow, mega rozwinięcie. Ale dobra, my gramy dzisiaj kobrami. Więc zacznijmy od tej właściwie o, e, zabawy. I ja od razu postawię wioskę. Mam budynek pod wioskę, więc wioska będzie miała mega wielki zasięg. Nie mogę. Dobra, ruszajmy z jedną kobrą. I ja usłyszę jedno, jest mega, mega głośno. Mam nadzieję, że dla was tak nie będzie to głośne. I fajne jest to, patrzcie, jak ta wioska ma zasięg. Zasięg głównie wynika z tego, że mamy właśnie, yy, te wszystkie tutaj... Mm, znaczy mamy budynek po, po pierwsze i po prostu <laughs> jeszcze kilka innych rzeczy zupgrade'owanych i temu właśnie to ma taki wielgachny zasięg. Po prostu mam wykupiony chyba podwójny zasięg na Bloonsach, na piątce i dlatego właśnie tak to, o, tak to właśnie wygląda. Okej, gramy na Impoppable. Co to oznacza? Że mamy jedno życie i właśnie chyba je straciłem. Takie mam wrażenie.
I nie zdążyłem! Serio, poważnie? Dobra, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, od nowa, to samo. Bo to jest coś nie tak. Dobra, ja zrobiłem to po prostu bardziej bezpiecznie, wiecie co? Po prostu postawię więcej kobry. Chyba z altem się stawiało? Nie, z shiftem chyba. Stawiało się je, o widzicie? I teraz mogę sobie stawiać ich, ich, ich większą liczbę. <clears throat> Czemu stawiam to w taki sposób? Cobra, jak dobrze wiecie, z Bloons Tower Defense Battle ma pewne właściwości. Jest strasznie mocna na single target, czyli na pojedynczy cel. Bije chyba cztery warstwy wtedy ona. Mm, I to jest naprawdę mega, mega mocne. Ale na takie oto rozgrywki, jak my mamy aktualnie, e, czyli że leci dużo no, baloników czerwonych, to ona jest mega słaba. I dlatego też tutaj no, ten problem nam się tutaj właśnie pojawia. Ja ustawię część na strongi, część będzie na first. Głównie to wynika z tego, że wiem dobrze, bo już testowałem to, że będą problemy później, jak poleci naprawdę bardzo dużo jednostek. Dlatego też musimy się przed, znaczy już na to szykować, że będzie mega problem, będziemy mega przepuszczać. I nie sprawdziłem jednej ważnej rzeczy przed nagraniem i teraz się zastanawiam, czy teraz nie powinienem tego pierw sprawdzić, bo inaczej będzie tutaj mi ciężko przejść, czyli czy to daje nam jedno serce co dwadzieścia sekund. <coughs> Ciągnę moje gardło, jeszcze tutaj nawala. Czy to działa na Impoppable? Nie działa. To nie działa na Impoppable. Oj, czuję, że to będzie miazga, bo ja nie wiem, czy jestem w stanie to przejść w takim razie bez tego. No dobra, wiem już jedno. Będzie tutaj się działo, więc trzymajcie kciuki, żeby to przejść. Bo oj, ja czuję, że coś tutaj będzie naprawdę słabo to wszystko nam szło. Okej, dobra. W porządku, zacznijmy od wioski. Postawimy po prostu wioskę i <laughs> zobaczymy, co z tego wyniknie. Wioska idzie pod wszystkie upgrade. Tu macie oczywiście zasięg. Zasięg oczywiście jest bardzo ważny dla naszych, dla naszych kobr. Macie speeda oczywiście. Tu macie plus jeden, żeby więcej zabierały damage'a. Więc jak widzieliście sami, rozwaliły zielone na shota. I to jest mega dobre oczywiście, więc na tym nam zależy. Tak w ogóle, czy chcecie w ogóle, żebym wam nagrywał właśnie odcinki z piątki zmodowanej tych wszystkich innych jednostek, z Solo Monkey właśnie, przy, przy pomocy właśnie, znaczy tutaj pula, przy pomocy tutaj mamy kolejną nową jednostkę, też całkowicie nowa, której jeszcze nie znacie, a może w ogóle zagramy sobie na <laughs> Darting Gunach. To mówię, to już zależy od was, jak wy po prostu chcecie. Dobra, widzenie camo jest bardzo potrzebne, bo oni camo nie widzą. Dopiero z tym upgrade'em mogą widzieć camo, ale na razie no, bardziej chciałbym tutaj jednak zabezpieczyć się mm, tutaj odnośnie siły rażenia, bo jak widzieliście, no nie mam innej, innej możliwości, bo mam tylko to jedno życie i ja się boję, że to jest bardzo prosto przegrać teraz w tym momencie.
Więc potrzebuję na pewno tutaj od groma kobr. I to <laughs> będzie ciężkie. Nie wiem, czy to będzie cięższe niż wszystkie inne wyzwania, jakie robiłem. Ale dobra. Na pewno potrzebuję kasy, więc każdy tutaj kobrze daje od razu zarobek. Czyli pierwsza podstawowa rzecz daje mi czterdzieści co rundę. Okej, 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 potrzebuję wsparcia. Jak nic, potrzebuję wsparcia. Okej, dobra. Czyli jednak oni nie biją lidów. Dopiero to daje nam bicie lidów. Więc ci, którzy są pod strongi, czyli wszyscy wy, musicie to mieć i musicie mieć double guny. Zdecydowanie. I to jest standardowy układ, jaki będę budował. Czyli to będzie dwa jeden i każdy będzie dwa jeden. Dlaczego? I będzie inaczej? Zobaczcie, co się dzieje, jak zbuduję im upgrade'y. Czyli temu dam upgrade, aktywowało mi się tutaj i temu dam, dam upgrade. Ciągle mam jedno użycie i to jest najgorsze w tym wszystkim. W ogóle jakieś dźwięki są skopane, widzę. Są skopane dźwięki, widzę i to tak, ach, troszeczkę to kuje w oczy, prawda? Że niby on strzela niby coś, ale tak naprawdę tak, hmm, ni w pięć, ni w dziesięć. Mm, potrzebuję dwie wioski. Dwie wioski potrzebuję z tego powodu, że chcę jednak tutaj mieć możliwość większego zarobku, bo to jest bardzo dla mnie ważne. Nie będę iść w damage, bo jak mówiłem, wioski mają być tylko i wyłącznie pod boostowanie, <clears throat> więc postawię od razu kolejną i ona już pójdzie tylko i wyłącznie w tą właśnie stronę, żeby tutaj dać bicie im każdego rodzaju, czyli już lidy będziemy klepali normalnie, dlatego nawet nie wiem, czy sobie nie podaruję tej ścieżki lewej wtedy już. Czyli tej ścieżki ja chyba w ogóle nie będę robił, bo to wam daje co dwie sekundy usuwanie camo regrow, a jeszcze regrowy są. A to może jednak będzie miało jakiś tam sens większy, <laughs> ale zobaczymy to później oczywiście w praktyce, jakie to jest głośne. No dobra, mniejsza z tym. E, dobra, teraz <laughs> ja wiem jedno. Ja całą mapę muszę zabudować kobrami. Dosłownie calutką mapę. I czuję, że to będzie po prostu miazga za chwilę się tutaj nam działa. Bo ja naprawdę, powiem szczerze, że ja nie jestem przekonany, czy ja w ogóle jestem w stanie to przejść do rundy setnej. I jeszcze jedna jest fajna rzecz, bo tutaj jest D D T. Jest D D T. Nie wiem, czy jest Moa, bo już nie pamiętam tego. Dawno w ogóle nie grałem w tą wersję zmodowaną. Teraz jest była bardzo duża przerwa. E, więc wow, po prostu wow. A tak w ogóle, jeśli jeszcze nie widzieliście filmiku z okazji pięćdziesięciu tysięcy, to koniecznie go zobaczcie, bo tam jest ogłoszony konkurs, a do wygrania są sprzęty od Mad Doga, więc chyba według mnie warto o, wziąć w tym udział, ale to zresztą jak tam będziecie oczywiście chcieli. A tymczasem patrzcie się, co tutaj się wyprawia. Troszeczkę ten brak re-, re-, generacji tego życia zaczyna mi już przeszkadzać, bo wiem, co to, co to by było, gdybym tą całą ilość tutaj, tą ilość tutaj kobry w to zaopatrzył.
No ale zobaczymy. Na razie, na razie jest w porządku, tylko i wyłącznie przez to, że tu jest masa tego. Że jest tego po prostu masa. Dobra, dam tylko i wyłącznie te dwa upgrade'y, jak mówiłem, bo nie widzę sensu większej ilości. Tak naprawdę chyba ten nawet z kasą jest mi niepotrzebny, tylko ten jeden w lewą stronę jest potrzebny mi najbardziej. Ale dobra, idźmy w tą kasę, bo może ona mnie się przyda odnośnie wioski czy czegokolwiek innego. Może to faktycznie będzie miał jakieś ręce i nogi, <laughs> ale na pewno tu będzie miazga. Ja już to wiem, że tutaj się będzie za chwilkę działo. Ojojku, patrzcie, ile tego tutaj mamy już. Patrzcie, ile tego tutaj już jest w tym momencie. Okej, lecimy dalej. Tu już chyba część upgrade'uję nie w tą stronę, co powinienem, bo już część miała te wszystkie upgrade'y. No i co? Myślicie, że to co teraz mam tutaj mi wystarczy? Strzelę wszystkie możliwe upgrade'y, oczywiście. Mm, i potrzebuję coś w lewą stronę kogoś tutaj strzelić, powiedzmy tego. Żeby oczywiście aktywować sobie wszystkie umiejętności nasze tutaj. Tu będziemy mieli cofanie tych najmocniejszych, to jest dobre. Tu będziemy mieli e, jakby stunowanie i pierwszą naszą, naszą umiejętność to jest po prostu speedy. Więc podstawowe rzeczy, ale to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to jednak mieć tutaj aktywne. Upgrade'ujemy maksymalnie nasze tutaj wioski, więc mam nadzieję, że w tym momencie <laughs> damy sobie już radę i bez większego problemu przejdziemy tą grę. Znaczy to wyzwanie nasze. Ale no ja nie czuję się pewnie, ja się nie czuję pewnie, bo ja wiem dobrze, że przedtem wszystko było w porządku, jak myślałem, aj spokojnie, co to jest za problem, przecież Cobra jest O P. Ale czym dłużej się gra, to osoby, które grają w Bloonsy, Bloons Tower Defense Battle wiedzą dobrze, że Cobra jest dobra, ale czym dłużej ona gra, tym słabsza się staje. Dlatego skoro ja to wiem, że widzicie już sami, że coraz dalej mi oni próbują przejść i no to oznacza jedno, że ja naprawdę muszę praktycznie prawie całą mapę zabudować kobrami, żeby w ogóle mieć tutaj szansę cokolwiek zrobić. Dobrze, że jest ta możliwość właśnie budowania, że, że przytrzymujecie ten przycisk i budujecie w ten, w ten sposób. Dzięki temu, jak widzicie sami, mogę to w miarę sprawnie robić, chociaż powinienem chyba bardziej dokładnie budować. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie zabuduję mapę, zabuduję dosłownie całą mapę, tak żeby ten zasięg tylko jeszcze był, prawda? I później przejdę do upgrade'owania wszystkich <laughs> i zobaczymy. Jak widzicie, odnośnie kasy jest mega dobrze już. Więc tutaj o kasę się już nie muszę całkowicie martwić. Ale rany Julek. Powiem wam, że już dawno w żadnej grze, w żadnym wyzwaniu nie budowałem takiej masy jednostek. Nawet jak robiłem wyzwanie odnośnie dartów, to nie było ich aż tyle. A tutaj faktycznie gram jak prawdziwy gracz <laughs> Bloons Tower Defense Battle, bo tam właśnie się gra w taki sposób, te ostatnie rundy się przechodzi, że jak gra się do maksymalnej rundy, to się dosłownie zabudowuje calutką mapę. I teraz dokładnie gram w ten właśnie sposób, w tym stylu.
Ale jak widzicie sami, oni mi przechodzą. Dobrze to widzicie. Oni mi faktycznie przechodzą. Jest to spowodowane głównie tym, że przechodzą mi z powodu tego, że jest ich dużo. Jest ich po prostu dużo i to jest główny powód ich przechodzenia. Dlatego teraz ja muszę wszystkim tu ustawić strongi. I uwierzcie mi, jak, jak będą oni na strongi, to będzie mi o wiele łatwiej to przechodzić już. Czyli trzy razy na, na tabulator, każdemu tutaj klikam, żeby po prostu każdemu tutaj przerobić już na te strongi, bo wtedy będzie o wiele, wiele łatwiej tutaj to przechodzić. Uwierzcie mi, będzie o wiele łatwiej. I dobrze, teraz wszyscy po kolei, którzy jeszcze tego nie mają, potrzebują te upgrade'y i to jest po prostu chore, że taka to będzie masa, tyle kasiory tu jeszcze nam wskakuje za każdym razem. I ja nie <laughs> wiem, jak to się skończy, naprawdę. I będzie mi mega smutno, jak tego jeszcze nie przejdę, <laughs> ale, ale wiem, że tutaj to jest bardzo realne, że tego mogę po prostu nie przejść. Też chciałbym każdy tutaj zupgrade'ować i nie wiem, czy się mi uda, bo jak widzicie sami, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę po prostu, co tutaj się wyprawia. Tutaj jest, o, ten jeszcze nie ma, ten nie ma, ten nie ma, dobra, ten też. Więc to po prostu porobię tak o. Zaupgrade'ują się jak tam chcą, tak, tak naprawdę. Bo kasy mam dużo. Też nie ma tutaj przycisku zaupgrade'uj wszystkich. <laughs> O, to byłoby mega mocne, jakbym po prostu był przycisk hej, zaupgrade'uj wszystkich po kolei. Zobaczymy, dobra, czekajcie. A teraz wszystkich prze-, prze-, przerabiamy dalej na strongi, bo myślę, że co jakiś tam czas tego stronga potrzebujemy mieć. I niestety to życie tutaj się pokazuje. Tak, normalnie miałbym mnóstwo tego życia, ale nie mam. Po prostu nie mam takiej możliwości na razie. Ej, mogę ten upgrade, to, ten, ten mi się pokazuje, ten z cofaniem. Ich mogę mieć więcej. Dobra, okej. Wtedy jest wszystkich cofających tak, w takim razie. Tych najsilniejszych będę mógł wtedy cofać i to może mnie się przydać. Widzicie sami, że to... <coughs> Przepraszam bardzo, ale no, gardło cały czas mi to jeszcze nawala, a to, że mam troszeczkę głośniej grę, no tak tutaj po prostu wygląda, że troszeczkę głośniej, no nie powoduje u mnie po prostu, że jest <laughs> troszeczkę lepiej, bo ja mam wrażenie, że muszę po prostu głośniej mówić cały czas. Muszę, u-, muszę używać skilla, bo inaczej to się źle skończy.
Dobra. E, spowolniłem grę leciutko, bo za szybko mi ta ona już leciała. siedemdziesiąta siódma runda. Ja wiem, że w tej rundzie już miałem pierwsze problemy. I to były faktycznie już problemy. Więc potrzebuję tutaj leciutko zwolnić i dobudować tutaj tą dolną flankę jeszcze. Żeby wiecie, no żeby nie przegrać w tym momencie, bo to będzie bardzo, bardzo słabe. To w ogóle jest minuta, co to się w ogóle nagrywa? szesnaście dopiero minut jest. Wow, powiem wam, że wow. Dobra, szybciutko zupgrade'ujmy te wszystkich. Dobra, dawajcie upgrade'y, dawajcie wszyscy tutaj po kolei. Hajs mi się skończył. Tak nawalałem teraz cały czas, że mi się cały hajs skończył nagle. Przyspieszmy grę w takim razie. Okej, poleciało, poleciało i patrzcie, dwanaście tysięcy od razu. Instant wręcz bym powiedział. No to ja rozumiem, to ja po prostu rozumiem teraz już. <laughs> Tyle pieniążków to ja mogę mieć. Okej, ale w takim razie ja potrzebuję tego dobudować znowu jeszcze więcej. No widzicie sami, te podstawowe baloniki mnie najbardziej jadą. I one mnie naprawdę jadą. Mm, z tym życiem, gdybym je faktycznie miał, to myślę, że spokojnie mógłbym tutaj sobie radzić z tymi kolejnymi rundami. A na razie, no jest tak sobie, bym powiedział. Jest tak sobie, dobra, przyspieszmy już, już grę, bo myślę, że ja już więcej naprawdę już nie mogę chyba zrobić. Znaczy mógłbym to jeszcze tak na siłę dobudować te wszystkie jednostki i pewnie tak zrobimy później. Na razie tak czy siak, no hajsu potrzebuję, hajsu potrzebuję. Skończył mi się, o dziwo. Klikałem jak głupi przedtem i troszeczkę bez sensu, bo jak widzicie sami, gdybym nie klikał w ten sposób, to może bym jeszcze sporo tego zaoszczędził. Próbuję znaleźć, czy ktoś tu też nie ma tego upgrade'u. Jak widzicie sami, nie potrzebuję wyższych upgrade'ów, te mi spokojnie wystarczy, prawda? Tego skilla, muszę klikać go. Nie działa pod ten. Dwójkę mogę, czwórkę mogę, ale nie mam trójki. Tego nie mogę w ogóle użyć upgrade'u i to jest dziwne, powiem wam szczerze. To jest bardzo dziwne, bo on normalnie powinien być do użycia. <laughs> Ja tego nie mogę zrobić. Runda sześćdziesiąt, osiemdziesiąta pierwsza jest w porządku. <laughs> Napiszcie, co sądzicie odnośnie tego wyzwania na kobry. Solo kobra. <laughs> No tego jeszcze na pewno nie było. Mówiłem, jest tych kilka jednostek, których no, nie mogę nagrać w Bloons Tower Defense sześć, bo ich tam nie ma. Tutaj są one. Dlatego mógłbym sobie jeszcze, chociaż to już kiedyś wykonywałem, wrócić do o, odkurzaczy na przykład. Ale nie wiem, czy po prostu byście chcieli. Część jednostek oczywiście nie jest w stanie wykonać tych wyzwań, na przykład Misiek. On chyba z tego co pamiętam nie bije w ogóle lidów, nie bije w ogóle Moabów, więc tam się chyba tego nie da wykonać. Chociaż mogę się mylić i to oczywiście zweryfikuję po nagraniu i zobaczę, jeśli może on to wykonać, jak najbardziej możemy się na to umówić, że jeszcze z tego też nagramy <laughs> takie wyzwanie. Gardło mi siada i to jest smutna sprawa, to jest bardzo smutna sprawa, więc trzeba się napić.
I muszę tego speeda używać. Muszę używać speeda już. Ja nie wiem, czy nie dobuduję więcej wiosek w takim razie. Tylko po to, żeby tego speeda jeszcze mieć. W kilku tutaj jakby rozwiązaniach, bo to wiecie. To mi się, mi się może naprawdę, naprawdę przydać. O, dobra. Strzelajcie tutaj to. Ojejku! Laguje się. Te upgrade'y lagują. A bardziej chyba to rozbicie chyba, tak mi się wydaje. Bardziej te rozbicie mi, się, mi, mnie tutaj już lagują. Więc dajmy tutaj speedy. Te dwa. No, dacie radę czy nie dacie rady? Aktywują się po godzinie, tak? Stun, stun. Albo ja nie potrzebuję go, ale już go strzelił, za późno. Za późno zareagowałem. Ale dobra, jest ciężko. Bardzo ciężko jest, bym powiedział. Stun. Nie, nie przechodź mi, proszę. Spowolnij grę, spowolnij grę. To cofanie nie działa, <laughs> mam wrażenie. To cofanie nie działa. Ale to cofa chyba najsilniejszego. Czyli jednego chyba. Nie, nie przechodź, nie. A, smutne, prawda? No ale <laughs> dobra. Jak widzicie sami, nie ma możliwości tego przejścia. No nie ma, niestety, nie ma możliwości przejścia. Chyba że wszyscy byliby na strongi, może to by miało jakiś tam sens. Mhm, mogłoby to mieć sens. Dajmy kontynuuj, wykupmy się i zróbmy to. Zróbmy to, że większość z nich ustawimy na strongi, wiecie, bo głupio będzie mi później przerwać tą grę i powiedzieć hej, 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 nie udało się. A wy mi napiszecie save, wystarczyło po prostu prze-, przełączyć ich na strongi wszystkich i spokojnie byś to przeszedł, prawda? Mm, więc przetestujmy pierw to, <laughs> zanim uznam, że to jest nie do przejścia, prawda? To będzie według mnie chyba uczciwe. Może nie wszystkich, ale przynajmniej dużą część chciałbym przerobić na strongi. Ale no wiecie sami, że to może być troszeczkę zająć czasu też. Ale no spróbujmy, spróbujmy. Ja naprawdę chciałbym to przejść. Bardzo, bardzo by mi na tym zależało. Ojej, moje gardełko tutaj coraz bardziej mi zaczyna już doskwierać. To nie jest fajne, to nie jest zdecydowanie fajna sprawa, uwierzcie mi bardzo. Tym bardziej, że chcę troszeczkę jeszcze nagrać tych odcinków. W ogóle chciałem nagrać na zapas, ale pewnie mi się nie uda. Mm, tak, dzisiaj jeszcze nie nagrywam na zapas. <laughs> No ale zobaczymy. Może znajdę wreszcie jakiś moment, żeby nagrać. Przynajmniej ten jeden odcinek jest taki bezpieczny, prawda? Bo to jest bardzo ważne, żeby mieć taki bezpieczny, bezpieczny odcinek. Dobra, myślę, że to by mi wystarczyło. Mm, dałem tylko jeszcze tutaj tym, którzy nie mają usuwania regrowów, przynajmniej tym na początku, bo to może być dobre, wiecie, żeby tutaj jednak te regrowy nam nie dochodziły do, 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 do tamtego miejsca.
Tam kilku losowym też szczelimy te trójeczki, żeby były bardziej ro-, rozwinięte. No i dobra, myślę, że to będzie w porządku, więc spróbujmy. Nie dobuduję ich więcej, bo to nie ma sensu. Ruszajmy. Ruszajmy na spowolnienie troszeczkę bardziej, chociaż czekajcie, może rozwinę jeszcze kilku tych. Oni by wtedy troszeczkę szybciej po prostu roz-, rozwalili to. Dobra. Zobaczymy teraz, jak to wyjdzie nam. Przechodzą nam znowu. Dajmy speeda. To jest speed całkowity. I zobaczymy, czy teraz damy sobie radę z tym. I dajmy jeszcze to, to spowolnienie całe. Jak tam będzie? I spróbujmy tym, tym naklikać. Chyba nic. Chyba nie ma to skutku większego. Cały czas mi przechodzą. No dobra, jest tego za dużo. Kobry nie <laughs> mają z tym szans. Gdybym mógł regenerować sobie życie, to to by miało sens oczywiście, bo wtedy mógłbym jakbyś sobie to naprawić. A tak, no niestety, tak to wygląda. I to był Bloons Tower Defense pięć Expansion, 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 coś takiego chyba, tak się nazywa ta modyfikacja. Napiszcie, czy chcielibyście więcej filmików tego właśnie typu, ale z innych oczywiście jednostek. Tutaj w ogóle jest jeszcze kilka nowych domków, jak widzicie sami. Są domki całkowicie nowe, których nie macie standardowo, czyli odnośnie baloników, odnośnie farm, odnośnie wioski, czy odnośnie właśnie tych dodatków. Czyli macie gumę oraz pineapple, jak również spajki do postawienia i to też ma swoje specjalne budynki, w ogóle wow. A tutaj mam prawie wszystko na maksa, ale to jest ze standardowej gry, a to chyba doszło. To chyba doszło w ramach tego, że nie ma podwójnej kasy, to po prostu jest tam podwójna kasa do wykupienia sobie. Mega dobre. Ja, ja w ogóle chciałbym mieć mega te skiny wszystkie. One są sto tysięcy, normalnie są oczywiście płatne, ale sto tysięcy to jest strasznie dużo. Strasznie dużo. Chciałbym wam je pokazać przynajmniej. Dobra, to było na tyle. Dzięki za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku z naszych kochanych małpek. Na razie, hej hej, pa!